Jo, cześć, siemano. Witam was w nowej serii. Chyba serię sobie z tego zrobimy. Taką króciutką, powiem szczerze, bo dostałem akces do gierki Eldertrail. Jest to połączenie Disciplesa z Heroesami, w mojej opinii. Gierka zapowiada się naprawdę fajnie. I co? Na razie są dostępne w sumie w wersji, powiedzmy, tej pełnej, która mi została udostępniona, którą możecie sobie tam na dole w linku, w opisie zakupić. Trzy rasy. A natomiast w wersji darmowej są dostępne tylko dwie. Na razie jest dostępna tylko potyczka, kampanii już nie ma. No i dobra, przejdziemy zaraz sobie do opowiedzenia wszystkiego, tylko może na razie zabierzmy sobie jakiś... To jest eliminacja, tworzona jest właśnie przez Tobiego, Tobi Kenobi. No, może tą sobie zagramy mapę, a może tą z eliminacją, chociaż nie, bo to jest na dwóch graczy, a my potrzebujemy na jednego gracza. Więc może coś mniejszego. Zaraz wam wszystko opowiem, jak to wygląda. Potężny smok pokonał. Dobra, może ze smokiem? Spróbujemy? Bez podziemi. Mała mapka, jest boss do zrobienia. Spróbujmy. No i mamy do wyboru trzy frakcje. Pierwsze to są plemiona Słowian, co jest w sumie tak mocno połączone z nami, z Wiedźminem powiedzmy, nie? Mamy trzech bohaterów, tradycyjnie. Łucznik, mag oraz wojownik. Tak samo jak w Disciplesie. Do tego różne rodzaje jednostek, ale drzewka są mega rozwinięte, co wam później pokażę. Kolejną frakcją dostępną mamy Królestwo Pustyni. Coś w rodzaju, wiecie, mumie, Egipcjanie, tego typu rzeczy. Również bardzo fajne. I fajne jest to, że każda jednostka ma masę zaklęć, powiedzmy. Może nie masę zaklęć, ale bardziej jest duża różnorodność tego. No i mamy jeszcze Imperium Yokai. <clears throat> Imperium Yokai, czyli bardziej shinobi, coś w rodzaju japoński. Także powiem szczerze, każdy znajdzie sobie coś dla siebie. My sobie zagramy, nie wiem czym w sumie. Za dużo nie ogrywałem gierki, tylko troszeczkę, żeby ją sobie sprawdzić. Więc będziemy ją poznawali razem, tak naprawdę. Dobrze, może plemiona Słowian sobie po prostu klikniemy? Tak blisko nas? Czy może w sumie Królestwo Pustyni? Mumia? Tutaj Renekton z Lola, jak ktoś kojarzy? Albo Shinobi jakieś takie, kurcze. Ja nie wiem, to jest ciężki wybór. Dobra. Chodźmy po prostu plemiona Słowian. No i tak, pierwszy bohater, Lambert Żerca Swaroga. Także jak widzicie, jest tyle fajnie jeszcze, że macie polską wersję. Punkty życia 70. Staty, powiedziałbym, Podobne do Disciplesa, jako że aktualnie ogrywamy go całkiem sporo, w mojej głowie jest tylko Disciples, więc będzie masa nawiązań do tego. <clears throat> Jest o wiele więcej statystyk. Są tu obrażenia, jest skuteczność, jest typ ataku, który jest na przykład magiczny, źródło ataku ogień, zasięg ataku rząd. Tutaj będziecie mieli coś takiego, jak jest w Disciplesie, nie? Że 6 jednostek i jedna za drugą po prostu. Możemy 3 zaatakować w rzędzie, co jest o tyle fajne. No i moc i wiedza, tu są jakieś odporności oczywiście, defensywne rzeczy. I kolejny bohater to jest Boruta. Boruta ma cięcie. Poczekajcie, Boruta ma cięcie i używamy rolki, żeby zobaczyć. Na początku swojej aktywacji jednostka otrzymuje 5 nieredukowalnych obrażeń za każdy ładunek statusu. No i to już jest fajne. To jest klasa zasięgowa i wojownik. Chyba Borutą byśmy sobie zagrali. Łowczynią grałem. Powiem szczerze, ten łucznik tak do mnie nie przemawia. Troszeczkę. 90 HP ma. Troszeczkę obrażeń. No tutaj wiadomo, to jest nasz mag. Oczywiście. Magiem trochę pograłem, ale w sumie tak najprościej, największe miałem z Boruty jeszcze. Boruta bardzo mi przypomina z Wiedźmina. O Jezu, tego rudego gościa, nie pamiętam już, jak on się nazywał. Dobra, w każdym razie dary mamy do wybrania oczywiście potkę, która wskrzesza, item, który nam daje obrażenia fizyczne oraz magiczne, kolejny item, który daje nam moc. Tego rodzaju wybory to już bardziej heroesowe oczywiście, max PZ, obrona fizyczna, skuteczność. Ja jestem zdania, że losowość jest najlepszym wyborem i również patroni, co jest o tyle fajne. To patroni dają ci różne przedmioty startowe, różne receptury, ponieważ jest tu też crafting itemów, co jest w ogóle bardzo rozbudowaną opcją, jeśli chodzi o gry strategiczne. Jeżeli masz crafting itemów, plus jeszcze kolejna sprawa, każda jednostka może mieć itemy. Także jakbyście każdą jednostkę prowadzili jako osobnego w ogóle bohatera, to jest jeszcze w ogóle inna faza, nie? Mega fajnie rozbudowane i ciekawe. Powiem szczerze, nie jestem przyzwyczajony do tego rodzaju map, ale o mapie wam zaraz opowiem. Patrona też sobie weźmiemy losowego, a co? No i dobra, rozpoczynamy. Dobra. Gierka wygląda w ten sposób. Jakże się nie zraźcie na początku. Ja powiem szczerze, trochę takie miałem, o co tu chodzi, jak odpaliłem, ale wszystko łatwo przychodzi. Także tak. Tutaj mamy punkty. Czekajcie, tu gdzieś info się włączało. Tu. O, tu są koszty kart. Koszty kart, koszty akcji. Ile mamy wydania na turę? Tutaj mamy, ile mamy punktów. Czyli 10 na 10, nie? Jeżeli weźmiemy to, dostajemy po prostu tą nagrodę. Mapa jest zrobiona w ten sposób, że tutaj jakby nasz placek, na którym jesteśmy, gdzie jest również nasza stolica, to jest oznaczone. Jest to swego rodzaju jakby mapa. Jeżeli na przykład powiedzmy stoimy na mapie i mamy wokół 5 itemów do podniesienia oraz jedną walkę, to jest właśnie to, co mamy tutaj. Po podniesieniu jednej zamienia się ona na kolejną.
I jak na razie to tyle. Dobra, nagród na razie nie będziemy zbierali, udajmy się do miasta. To jest widok miasta. Oczywiście to pewnie będzie później background wstawiony, bo to wiadomo, wczesna wersja. No i tak, mamy woja, mamy leśnika, który jest łucznikiem, oraz mamy zielarkę, która jest healerką. Później w rozwoju może iść również w damage dealera. No i mamy jeszcze wróża, który jest typowym damage dealerem. Więc ja bym sobie zaczął. Mamy dowodzenie na 3, standardzik taki. Zacznijmy sobie od dodania wojownika, żeby nasz frontline nie był tylko jedyną jednostką. Dodatkowo bym wziął jeszcze na pewno łucznika, ponieważ on jest dosyć mocny, 25 obrażeń, my mamy 35, więc to prawie dorównuje naszemu bohaterowi. I dodatkowo wziąłbym jeszcze zielarkę, żeby mieć jakiegokolwiek heala. Mamy również naszego ducha przodków, czyli obrońcę stolicy. <clears throat> I jakie dostaliśmy? Dostaliśmy wędrowca. Ok, zasoby takie, przedmioty startowe. To są potki, które służą do healowania. Dostaliśmy czary, sztylet, receptury oraz budowlę. Budowla to jest do healowania, z tego co pamiętam. Tutaj sobie wchodzicie w budowanie. Wszystko widać? Wszystko widać, super. Dobra. No i umożliwia leczenie jednostek oraz ich wskrzeszanie w miastach. Tutaj natomiast umożliwia wymianę zasobów, coś jak targowisko w Heroesach. Tutaj oczywiście rada, czyli droga do ratusza w Heroesach, żeby mieć o tyle ile golda. Okej, tu mamy rozwoje jednostek, jak widzicie. Grafiki są mega fajne. Mi się, powiem szczerze, mega podobają i są różnorakie. W sensie zdarza się, że faktycznie mały jest difference, tak? Tak jak tutaj na przykład. Tu dołożymy drugi kawałek topora i zmieniamy ten. Ale finalne, naprawdę, jeśli chodzi o finalny wygląd jednostek na ostatnim stage'u, to dla mnie to jest mega. To mega dobrze wygląda. No kurde, zobaczcie, nie? No, dobra, tu mamy nasze rozwoje jednostek. Mamy również opcję boostowania strażnika w naszym mieście. Podejrzewam, że w późniejszym multiplayerze na przykład, jeżeli byłby zaimplementowany, to by jest naprawdę dobra opcja, żeby jako tako wzmocnić swoją stolicę. Mamy opcję budowania, tutaj są garnizony, jak w Heroesach, jeśli o to chodzi, żeby zbudować je w swoich kopalniach i tartakach. Przez to możemy je o wiele lepiej defować na mapie, nie? Dobra. Tu jest coś niewyobrażalnego i tak naprawdę jeszcze przez to nie przeszedłem aż tak bardzo. Jest to crafting itemów. I jak widzicie, jest tego masa. Jest tego naprawdę masa. Tu jest o tyle fajne, że klikając tutaj możemy zobaczyć, jakie itemy dla jakiej postaci byłyby ok, nie?
Dobra. I tu mamy naszą itemizację. Jak widać, postacie, które mamy w teamie, mogą mieć swoje itemy również, więc to jest super. Tutaj obronę fizyczną oczywiście dajemy bohaterowi. Obrona fizyczna plus 5 możemy użyć, bo to jest od razu. Znaczy w sensie to jest na stałe. Doświadczenie jest na tydzień, to jest jeszcze ciekawe. To jest system tygodniowy. Wskrzeszenie jednostek, przywrócenie many, dobra, to nas nie interesuje tak naprawdę. Przejdźmy sobie do głównego menu. I tu jeszcze fajnie możemy sobie przestawiać jednostki, nie? Żeby po prostu nie wchodzić w sam skład. Możemy je po prostu w tym oknie przełożyć. Dobra, pierwsze co to tak, tu jest zagrożenie małe, ale tu jest taki problem, że ci biją po 10 i to jednak trochę zaboli. Oni mają furię. Każdy ładunek statusu zwiększa inicjatywę oraz szczęście jednostek o 5. Czyli to jest dosyć sporo, nie? Jak to rzucą. I może być trochę dla nas problematyczne. Możemy również robić odpoczynek. Odpoczynek regeneruje nam peżetki oraz mana. I oraz wymienić karty. Wymienia wtedy wszystkie cztery, ponieważ jak weźmiemy jedną, to następnie chyba możemy spróbować, kurczę, na te gobliny, mi się wydaje. Dobra. Jazda. No i to jest walka. Jednostki nie są ustawione tak na mapie. Jednostki nie są ustawione tak totalnie, jak sobie myślicie, czyli jedna za drugim. Jak środkowa linia jest troszeczkę wystawiona, żeby one po prostu nie nakładały się na siebie. Co jest dosyć fajnym designem według mnie. Dobra, mamy turę naszego łucznika, on bije za 25. Backline bije po 10, więc to nie jest totalnie opłacalne. Bardziej się opłaca zaatakować frontline. O, on dostał furię, dobra, czyli teraz będzie o wiele więcej bił. Tutaj tak, mamy healerkę, która może rzucić regenerację i będziemy regenerowali 10% punktów życia na turę. Co jest fajne, ale aktualnie się to nie opłaca. My zadajemy 15 obrażeń, dobra, czyli nie opłaca się w sumie go zaatakować. Teraz będzie dwójka łuczników znowu atakował. Nie, teraz będzie ten goblin atakował, później ten, okej. Okej. Właśnie dobicie go jest bez sensu, powiem szczerze trochę. Może damy bardziej regeneracji na healerkę w tym momencie, bo problemem będzie to, że ta dwójka łuczników, zanim się do nich przebijemy, oni będą mi obijali healerkę, więc tutaj zabijamy jednego. No i sztylet to jest dodatkowa umiejętność. Kiedy atakujemy, dostajemy atak bonusowy do szczęścia. No i to jest, i ten atak się stakuje. Dobra. Krwawienie narzucone. No dobrze, że dostała regenerację mimo wszystko. Te 5 HP zawsze będzie tam, wiecie, wskakiwać, więc spoko. Mhm, idealnie, 25. Ty ile uderzysz? 25 to wycinamy jego, ze względu na to, że ma furię. O tyle plus, że łucznicy goblinów już nie mają furii. Dobra. Mamy mocno obitą łuczniczkę. Ale dobra, regeneracja robi swoje.
HP jej wraca i tak wygląda system expa, jak dostajemy, nie? Dostaliśmy po 20 expa, czyli powiedzmy jeszcze 3-4 walki i wtedy zlevelują nasze jednostki. Levele wyglądają następująco, że musimy je sami kliknąć. Dobra, i dostaliśmy jeszcze przedmiot kryształek. Ok, super. Udajmy się do stolicy, zobaczmy nasze budynki, zobaczmy ulepszenia. Najbardziej by mi zależało na healerce, jako że healerka ma ten problem, że ona jest dosyć miękka i zazwyczaj jest mocno fokusowana, więc zrobimy sobie upgrade. Teraz zobaczmy co. Oślepiające światło możemy mieć dodatkowego perka oraz dodatkowe umiejętności, jakie przez przywrócenie oraz uzdrowienie. Gdy jednostka użyje umiejętności lub zaklęcia magii, światło ma 40% szans na narzucenie na losową jednostkę wroga statusu oślepienie. Jednostka ma zmniejszoną skuteczność o 60 przez 3 tury, co jest mega fajne. Tutaj mamy przywraca 10 punktów zdrowia dowolnej jednostce, cel otrzymuje status regeneracja, czyli to jest taka ulepszona regeneracja oraz uzdrowienie, gdzie leczy nas od razu 30 plus 4 punktów życia. To jest fajne. Tutaj mamy opcję bardziej wysysania, czyli wysysania HP z przeciwnika. 30 szans na odrzucenie na losową statusu osłabienia. Osłabienie. Obrażenia zadawane przez jednostkę są zredukowane 30%. Ok, to jest fajne. Sojusznicza jednostka otrzymuje status regeneracji likantropia. Likantropia. Zwiększona odporność na oręż, zwiększona odporność na światło, 20 otrzymuje 20 wampiryzmu. O, no i widzicie. Czyli zmniejszamy sobie odporność na światło, zwiększamy na oręż, ale otrzymujemy 20 wampiryzmu. Co jest mega dobre, wampiryzm działa po prostu tak, że wysysamy zdrowie z przeciwnika. Wampirze znamie jest mega fajne. Szedłem pod to, jak ostatnio grałem, ponieważ wampirze znamie po prostu zadaje przeciwnikowi obrażenia i nam przywraca, jeżeli on ma swoją turę. Dobra. Teraz tak. Tu mamy opcję pójścia w takich szamanów i bardziej likantropię, wysysanie HP. A tutaj mamy taki pure healing, nie? Tu jeszcze jest przyzwacanie oraz rozkwit. Co to jest rozkwit? Każda sojusznica w rzędzie wybranego celu otrzymuje status regeneracji. To jest super, jeśli chcemy wyhealować cały frontline albo cały backline nasz, nie? Tylko kosztuje 15 many. Aktualnie mana będzie nam schodzić dosyć szybko, jeżeli będziemy brali dużo walk. Ponieważ regeneracja nie jest taka duża, a jednak koszty many są dosyć spore. No bo mamy punktów magii 50, tak? A jak widzicie, koszty są no tak od 7 do 12 powiedzmy. Więc rzucenie paru spelli i praktycznie jesteś bez many. Dobra, zobaczmy dalej. No to co sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie jakąś potionę healującą, jakiś gold, niewystarczające punkty ruchu. Okej, wszystko fajnie, pięknie i tak naprawdę możemy już zakończyć turę. Troszeczkę się wyregenerowaliśmy, ale to nie jest za dużo. Jak widzimy, nasza healerka jest nadal obita, więc idealnie możemy sobie użyć nawet potki jakiejś, która wróci na przykład 50 HP, ale 50 HP to jest trochę overheal. No jednak Ciężko coś z tym zrobić. Nie chciałbym tej potiony marnować, ale z drugiej strony nie chcę też golda marnować, żeby ją wyleczyć. Bo moglibyśmy ją wyleczyć po prostu. Tutaj. I golda, dobra, 30 golda to kosztuje. Czyli 1 za 1 HP, jeżeli jest na pierwszym poziomie. Ok. Przewijamy sobie jak na razie, nie idziemy na kolejny kafelek, bo to działa następująco. Widzicie po lewej stronie łatwi wrogowie, średni wrogowie, trudni wrogowie. Jeżeli idziemy na kolejny kafelek, dalej od naszego miasta, są to o wiele ciężsi wrogowie, ale o wiele większe skarby, jak to wiadomo, nie? No i im dalej w las, tym więcej drzew. Dobrze, pozbierajmy sobie jakieś nagrody jak na razie. Jakieś fanty efekt, losowa stała premia dla bohatera. O, to jest super. No i dobra, skończyły nam się punkty ruchu. Inicjatywy dostaliśmy +2. I na razie przewijamy kafelki. O! Jest fajna nagroda oraz mamy knura. Zaciekłość. Podczas walki na początku aktywacji jednostki, jeżeli posiada ona 50 punktów życia lub mniej, otrzymuje ona status zaciekłość. Jednostka otrzymuje plus 5 obrony fizycznej, magicznej, plus 15 do... Wow. Okej, czyli trzeba uważać, bo na 50% dostaje boosta. Ranią sąsiadujące jednostki w rzędzie. Okej, czyli trzeba będzie rozstawić jednostki i jest odporny na zatrucia. Dobra, możemy z nim powalczyć, ale rozstawmy sobie tak naszych bohaterów. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. No i dobra. Lecimy na walkę. 170 HP ma. No, jest to dużo. Tutaj statusy krwawienia będą dobre, jak będzie tu długa walka. Okej, no uderzył już sporo. Wrzućmy mu regenerację. Walczymy dalej. Sztyletem go. Kurde, nie wiem. Chyba bardziej opłaca się z łapki zaatakować. Dobra. No i zaciekłość mu się od... Do 112 kasacja poszła niestety. Dobra, regeneracji nie używamy, spróbujemy go zburstować. Zapomniałem o tym 50 HP. Dobra, 68 tylko, okej. Regeneracji już się nie opłaca rzucać, jak widzicie mamy już połowę many tylko, więc lepiej już go zabić. I masa expa nam wpadła, musimy jeszcze ulepszyć łucznika. Dobra. No, nieciekawie się zrobiło. Okej, weźmy sobie itemek. No i tutaj już obóz goblinów mamy, ale nie widzimy niestety, jakie są jednostki w środku. Dobrze. Dobrze, dobrze. Chyba wszystko. Wydajmy sobie. Dobra, zakończyliśmy turę. Musimy wrócić jeszcze bohaterem. Ach, nie zwalniaj jednostki. Musimy jeszcze wrócić bohaterem do naszej twierdzy, co kosztuje nas niestety 4 punkty. Ale no, z dwojga złego. 120 kosztuje nas wskrzeszenie. Dobra, jesteśmy troszeczkę bogaci. Musimy kupić teraz upgrade do łucznika.
I oczywiście, jeśli słyszycie również muzyczkę w tle, jest to tak zrobione, że do każdej frakcji jest inna muzyka i jest naprawdę bardzo fajnie dopasowana. Jeżeli będziecie oczywiście zainteresowani gierką, zapraszam do linku w opisie. Poleczmy się. No poleczmy się, poleczmy się. Bohaterowie również mają swoje drzewka, co zaraz pokażemy, ale to jeszcze by się zdało trochę powalczyć, żeby wbić level, to wtedy będzie można było o wiele lepiej wam to pokazać. Dobra, może w obóz goblinów byśmy uderzyli? Kurde, ale nie wiadomo, co tam jest, a tam może być nieciekawie. A nie wiem, czy jestem wystarczająco twardy. Chyba bym wolał jeszcze jakąś walkę. Także możemy sobie wymienić karty. O, i super. Gnoll Strażnik ma 115 HP, ok, a tutaj co jest Wezyr? Na nią jeszcze nie walczyłem. Zaciekłość, ok, czyli ona się boostuje, o, ona jest healerką. Ok, obrzęd krwi. Na początku twojej akcji jednostka otrzymuje 5 niezredukowanych obrażeń za każdy ładunek statusu. Uhuhu. Dobra, czyli ona będzie problemem, tak naprawdę chyba wolę te dwa gnole strażników zaatakować. Nie mają żadnych perków, 25 biją, cele 1 plus przebicie. Dobra, czyli trzeba rozdzielić nasze jednostki, ponieważ przebicie będzie powodowało to, że jak się przebije na przykład przez naszego woja, to trafi w naszego leśnika. Więc nawet chyba lepiej już tak zrobić, żeby healerka nie ucierpiała, bo healerka jest bardzo blisko do levela. Dobra, no i jak widzicie, oczywiście obrażenia w drugą jednostkę są już zredukowane o połowę. Dobra, sfokusujmy się na tym na środku tak naprawdę. Regenerację bym wrzucił mimo wszystko na łucznika. Niech on już się powoli leczy. Spróbujmy sfokusować tego na środku. Krwawienie naszło, fajnie. Dobra, on się leczy, więc jest super. Pierwszego mamy z bani, teraz jeszcze tylko tego ubić. Ostatnia szansa na rzucenie zaklęcia, ale ten sztylet nie jest za bardzo użyteczny, jak widzieliście. Szczególnie na tego typu jednostki. Jeżeli jednostka przeciwnika by miała o wiele więcej armora, wtedy tak. O, i tak wygląda nasze levelowanie. Po prostu klikamy tutaj i mamy wbity level. No i bajeczka. Do bohatera, do levela to jeszcze troszeczkę niestety nam brakuje. No i dostaliśmy dwa kamienia, dobra. Trochę lipa, że nie mam w sumie nic na... Chociaż mógłbym się podleczyć i dalej zaatakować. To jest chyba dobra opcja, wiecie? Punkty życia, punkty magii. Kurde, muzyka trochę za głośno wchodzi w to. Powiem szczerze, ale no dobra. Już z tym aktualnie nic nie zrobię. Dobra. Może jednak użyjmy jakieś potionki, nie? Tylko nie wiem, której użyć. Czy 50, czy 125. Może 125. Uleczmy się już do fulla i chodźmy na walkę po prostu. Niewystarczająco, okej. Dawaj.
No. No i dobra, z nią trzeba będzie uważać. Najlepiej zbić pierwszego gnola, tak mi się wydaje. Żeby już nic nie powodowała. Ona bije tylko za 12, więc spoko. No i trzeba będzie przekminić, żeby ją zburstować jakoś. Oj, dobra, okej, nie odpaliło się jeszcze. Dobra, super. No, bohaterowi jeszcze tak mało zabrakło tego levela, szkoda. Dobra, pozbierajmy sobie nagrody. O, bardzo małe, w końcu mamy... O, i dostajemy klucz. Klucz jest nam potrzebny, żeby po prostu przejść na kolejny kafelek, nie? I w kolejnym kafelku spotykamy mocniejszych przeciwników, większe dropy, etc., etc. Dobra, udajmy się do miasta, do stolicy, zbudujmy coś. Może ulepszenie dla woja w sumie. To pierwsze na razie, później się będziemy zastanawiali, co dalej. Wrzucę chyba potkę za 50 mimo wszystko na łucznika, żeby on nic nie stracił i spróbujmy uzyskać kluczyk. Tu już mamy drugi level wojownika, witezia tak zwanego. Mamy przywrócenie, co nas oczywiście healuje, ale raczej nie będę z tego korzystał. Spróbujmy się sfokusować, żeby zabić witezia jak najszybciej, bo on będzie głównym damage dealerem i tego chcemy uniknąć tak naprawdę. No 50 to już boli trochę. Dobra, nice. I on powinien zginąć od krwawienia. Więc możemy dać sobie przywrócenie naszego wojownika. Super. No i trochę HP już odzyskał, nie? No i super, nasz bohater ma level upa i mamy level upa też wojownika, więc idealnie żeśmy rozbudowali naszą ekipę tak naprawdę. I teraz przechodzimy do drzewka umiejętności, które jest mega rozbudowane, jak sami widzicie. Możemy iść tak naprawdę w styl krwawienia, powiedzmy. Możemy iść bardziej w dowodzenie oraz plecak. Możemy iść w większą skuteczność, czyli większą walkę wręcz, większą regenerację, większe podwójne, bardziej korzystanie ze skilli, co jest też super. Tutaj już chyba oszustwo jest przekleństwo, to bardziej dla takiego maga, ale że my jesteśmy wojownikiem, to powiem szczerze, chyba lepiej będzie nam wziąć na przykład taką głęboką ranę. Przez to będziemy cały czas nakładali efekt krwawienia. Co będzie się fajnie kumulowało w walkach, nawet z silniejszymi przeciwnikami, na przykład z takim trollem tutaj. No. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za lajka, subika i powiedzcie, co sądzicie o gierce. Co wam się podoba, co nie. Podejrzewam, że dla twórcy będzie to bardzo ważne przed wypuszczeniem finalnej wersji. I co? Zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć, pa!